Witaj, mój Mistrzu, Jezu Zbawicielu. Panie, jak poznać ten świat i siebie samego? Pomóż mi zrozumieć. No cóż, każdy chce poznać sens życia, swoje przeznaczenie. Oto największa i najlepsza szkoła. Poznać naprawdę samego siebie i odwrócić się od siebie. O sobie samym niewiele mniemać, a o innych zawsze jak najlepiej. Nawet gdybyśmy widzieli, że ktoś jawnie grzeszy, nie uważajmy się za lepszych, bo nie wiesz, jak długo wytrwasz w dobrym. Wszyscy jesteśmy ułomni. Lecz ty nie sądź, że ktoś mógłby być bardziej ułomny od ciebie. Każdy pragnie wiedzy, lecz cóż warta wiedza bez bojaźni Boga? Niewątpliwie lepszy jest skromny człowiek służący Bogu niż dumny filozof. Gdybym wiedział wszystko, co można wiedzieć na świecie, a nie trwał w miłości, cóż by mi to pomogło w oczach Boga, który sądzić mnie będzie z tego, co czyniłem. Nadmiar słów nie nasyca duszy, ale dobre życie uspokaja umysł, a czyste sumienie przybliża do przyjaźni Boga. Czy teraz spokojna jest dusza Twoja? O tak, Panie, dziękuję Mistrzu za słowa pociechy i okazaną mądrość. Boże, wysłuchaj moją modlitwę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu, kiedy myślę, jak kochasz mnie, moje serce Cię wielbi. Czuję, że jesteś przy mnie. W moim sercu dla Ciebie miejsce zawsze jest. Więc pobiegnę z otwartymi ramionami do Ciebie.
Jezus jest pośród nas, obecny tu w duchu swym. Wszystkich nas wzywa. Zbliżcie się. Dotknij serc nasz, Panie. Napełnij nas swym duchem. Chrystus jest życiem moim. To mój Król, serca moja pieśń. Życie me i radość moja. Wielka moc, pokój mój. Chrystus jest życiem moim. Amen. Panie, dziękuję Ci za słowa otuchy, za prawdę, za miłosierdzie Twoje, za zbawienie, za uzdrowienie i przebaczenie grzechów moich. Bracia i siostry, zapamiętajcie słowa Jezusa. Prawdziwa miłość nie wyczerpuje się nigdy. Im więcej dajesz, tym więcej ci jej zostanie. Idźcie i cieszcie się miłością. Niech zawsze Ojciec Niebieski będzie blisko Ciebie i niech Cię wzmacnia na ciele, duszy i umyśle. Miłosierny Jezus osłoni najdroższą krwią swoją i napełni swoim Duchem Świętym. Panie, jutro znów chcę spotkać się z Tobą, abyś mnie oświecił swoją mądrością. Otwieram moje serce na Twój głos miłości, na Twoje zbawcze pouczenie, na Twoje zbawcze, uzdrawiające dotknięcie. Amen.